Wami spotkać. Dzisiejszy dzień takim jest podsumowaniem tego, co udało się zrobić, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe w powiecie radomszczańskim. Powiat radomszczański, mam na myśli jednostkę samorządu terytorialnego, powiat radomszczański, z nami pani wicestarosta Małgorzata Lewandowska, pan członek zarządu Michał Koski. Jesteśmy przy drodze księdza Kościuwa, takim kręgosłupie dzielnicy Kowalowiec, która została w pełni przebudowana z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Dofinansowanie było w wysokości ponad trzech milionów dwustu tysięcy, a także z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych była to kwota pięciuset tysięcy. W sumie, jeżeli chodzi o drogi krajowe, lata dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi i ten rekordowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie jest najwięcej inwestycji drogowych prowadzonych w całym powiecie, to jest kwota, jak Państwo widzą, ponad czterdzieści dwa miliony trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy. Ja cieszę się, że udało się powiatowi pozyskać te pieniądze z programów rządowych, że wnioski, które były składane, były wnioskami dobro, dobrymi. I dzięki temu, że i pan premier Morawiecki, i rząd Zjednoczonej Prawicy tyle programów wprowadził, które są skierowane do samorządów, wybitnie do samorządów na, na rozwój infrastruktury, głównie drogowej, ale nie tylko, że, że można tu wspomóc powiat, który ma bardzo wiele dróg. Te drogi były dość zaniedbane i w tak szybkim czasie kilkadziesiąt kilometrów tych dróg zostało przebudowanych i wyremontowanych.
Ostatnich latach spływają ogromne środki finansowe do polskich gmin, miast, powiatów, w tym powiatu radomszczańskiego, na modernizację, polepszenie bezpieczeństwa drogowego i tym samym polepszenie życia mieszkańców naszego powiatu. Taką jedną z właśnie z ulic jest ulica Kościowa, na której się tutaj znajdujemy. Ulica, która łączy drogę krajową Brzeźnicką z obecnie remontowaną drogą Krasickiego, drogą powiatową. Tak jak pani poseł wcześniej wspomniała, środki pochodzą z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg i Inwestycji Lokalnych. Ja, ja tylko jeszcze bym chciała wspomnieć, że tutaj nie tylko były remontowane te elementy istniejące, czyli jezdnia, chodniki, jak również zatoki autobusowe, ale także tą część podziemną, czyli modernizacja sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Myślę, że wszyscy mieszkańcy naszego powiatu w ostatnim czasie odczuwają wyraźne poprawę jakości i ilości przebudowanych, wyremontowanych dróg. I z tego miejsca bardzo serdecznie chciałam podziękować pani poseł Annie Milczanowskiej za to, że zawsze wspiera nasze próby zdobywania środków finansowych. Podziękować także Urzędowi Wojewódzkiemu, a przede wszystkim też i rządowi polskiemu, Zjednoczonej Prawicy, dzięki której właśnie możemy te drogi przebudowywać. Dziękuję.
Pani poseł, pani starosto, jak widać po tej karcie, po tej tabliczce mamy bardzo wysoką kwotę, to jest ponad czterdzieści dwa miliony, czterdzieści dwa miliony złotych. czterdzieści dwa miliony tylko na drogi powiatowe, bo oczywiście tych środków powiat radomszczański potrafi pozyskiwać więcej i je pozyskuje jeszcze na inne zadania. Dzisiaj mówimy o inwestycjach drogowych, o inwestycjach powiatowych. Proszę Państwa, siedemnaście dofinansowań w ciągu ostatnich trzech lat. siedemnaście dofinansowań na kilkadziesiąt inwestycji, bo były dofinansowania na kilka inwestycji jednocześnie. Są to różne programy. Są to programy takie jak ten najsłynniejszy, ostatni program, czyli Polski Ład, program inwestycji strategicznych. Ale mieliśmy, korzystaliśmy także jako powiat z takiego programu jak Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, a wcześniej Fundusz Dróg Samorządowych, również Fundusz Inwestycji Lokalnych. Proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli w tym rekordowym roku, pozyskaliśmy ponad trzydzieści milionów na inwestycje drogowe. To dwadzieścia trzy miliony z Polskiego Ładu, cztery, trzy miliony z Polskiego Ładu P G R-y i cztery miliony, które pozyskaliśmy, prawie cztery miliony z budżetu państwa, z Ministerstwa Finansów, gdzie wykonaliśmy inwestycję drogową w gminach Kobiele Wielkie i Gidle. Proszę Państwa, w samym mieście Radomsku wyremontowaliśmy, przepraszam, w powiecie radomszczańskim wyremontowaliśmy przez te ostatnie lata prawie sto kilometrów dróg powiatowych, sześćdziesiąt kilometrów w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim. Także widzicie, tych inwestycji jest bardzo dużo. Proszę Państwa, w każdej gminie powiatu radomszczańskiego były wykonane remonty, przebudowy.
Także nie omijamy, nie ma tutaj wykluczenia, nie omijamy żadnej z gmin. Nie ma tego podziału na lepszych i gorszych. Bardzo serdecznie za to dziękuję, tak jak już powiedziała pani poseł, pani starosta, pani poseł, ale trzeba pamiętać o tym, że są to rządowe fundusze i dziękujemy oczywiście rządowi pana premiera Mateusza Morawieckiego. Dziękujemy pani poseł, pa, państwu posłom, dlatego że państwo jako posłowie przyjęliście te programy w głosowaniach sejmowych. Natomiast te programy tak naprawdę rozwiązują nam bardzo wiele problemów, bo my jako powiat nie mamy dochodów własnych, tak jak gminy, i borykalibyśmy się tak naprawdę z tymi problemami nadal. Więc tak jak widzicie, dwadzieścia pięć procent dróg, bo powiat radomszczański ma około czterysta pięćdziesiąt kilometrów dróg, udało nam się w tej kadencji wyremontować, a nie jest to koniec, bo za chwilę Państwa zaprosimy na ulicę Księdza Krasickiego, gdzie jest przeprowadzany remont, i zaprosimy Państwa również na ulicę, przepraszam, Krasickiego, jesteśmy na ulicy Księdza Kościoła, gdzie jest przeprowadzany remont, i na koniec zaprosimy Państwa na ulicę Piłsudskiego w Radomsku, gdzie będzie wykonywany remont. Pozyskaliśmy już pieniądze, ale o tym opowiemy na miejscu. Tak, w tej chwili jesteśmy na ulicy Księdza Kościoła, gdzie został już wykonany remont. Tutaj pani poseł i pani starosta już właściwie o tej inwestycji powiedziały wszystko. Natomiast jeśli chodzi o ulicę Krasickiego, y, oczywiście pozyskaliśmy te y, fundusze rządowe z programu Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. To była kwota prawie trzech milionów złotych. Y, ta, to dofinansowanie zostało pozyskane w zeszłym roku. W tym roku wykonujemy remont. Jest to duża inwestycja. Tam również w trakcie wykonywania tej inwestycji powstanie małe rondo. W tej chwili prace nam się troszeczkę wydłużyły. Mieliśmy problemy tego typu, że zlokalizowano kolizje energetyczne i telekomunikacyjne. One zostały, te problemy już zlokalizowane, zostały już naprawione i w tym momencie jedenastego sierpnia planujemy zakończenie tej inwestycji. Natomiast jeśli chodzi o ulicę Piłsudskiego w Radomsku, to ten remont zostanie wykonany na najbardziej zniszczonym jej odcinku, a więc od ulicy Targowej do przejazdu kolejowego. Tam zostanie wykonana oczywiście nawierzchnia, jak również zostaną wykonane chodniki i w porozumieniu z miastem Radomsko, ponieważ będą też, tak jak przy ulicy Księdza Kościoła i Krasickiego, wykonywane roboty Ziemne, więc też będzie wykonane oświetlenie, będzie wykonana kanalizacja deszczowa, jak również będzie wykonana po stronie numerów nieparzystych ciąg pieszo-rowerowy. Na te inwestycje pozyskaliśmy środki również z funduszy zewnętrznych i jest to pięćdziesiąt procent pozyskane również z kolejnej edycji Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W tym momencie chcę jeszcze powiedzieć, że wykonywana jest także inwestycja, również yy, dzięki środkom Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, jest yy, wykonywana na terenie gminy Wielgomłyny, yy, na drodze powiatowej relacji Karczów-Zagórze.